To z tej strony Celebryta. I witam was w nowym filmie z Minecrafta, z tego świata, w którym wcześniej też robiłem filmik. I właśnie, widzowie, wam dziękuję za dużo wyświetleń. Nie aż tak dużo, ale dużo jakoś też nie. Nie było szoku, ale no fajnie, że wbiliście na shortsa. Cieszę się, że na niego wbiliście, a teraz właśnie będziemy lecieć do... Słyszę zombiaka. Dobra, z tamtej kopalni sobie wyszedł. Ale my rzecz jasna sobie tworzymy dużo pochodni, żeby go pokonać. No żarcia to też nie mam. Jak widzieliście, zginął. Zginął i to brutalną śmiercią. Czyli taką, żebyście wy się nie poskładali. Tak jak on. Niestety pan Monsieur Zombiak zginął. On inaczej zginie. Lawa dosłownie 5 bloków. No dobra, mamy już na żelazny kilof i będziemy podróżowali. Mamy to. Robimy go bridge'a. Siema, nie to też. Agencie plagiat. O nie, jesteśmy zgubieni. Tylko mi dwóch. Tylko proszę do źródełka wody. Tak, nie dostałem damage'u. Teraz muszę mieć drewno, żeby się stąd wydostać. Przyjdziemy tu jeszcze. Przyjdziemy tu. O nie, słyszę go. Super, znowu. Znowu muszę iść tam. No dobra, no i tak jak myślałem. Muszę to zrobić. Kiedyś się to zrobi. Musimy pomścić moje itemy. To tu zginąłem. To tu. Mamy to. Musimy pomścić mnie. Musimy mnie pomścić. Był zbyt agresywny. Gdzie on znowu poszedł? Mamy tutaj ewidentnie mój item, czyli mój kamienny mieczyk. Musimy zabić małego gnojka. Jep, dawaj kamienny miecz. No właśnie. I tak samo jak się spodziewałem. Czyli zacznie uciekać. Dobra, już nie, no dobra, już włączam ten głupi survival. O nie. O nie. Po co, po co, po co? Nie, nie, nie. Nie no, widzowie, po co to było?
Mamy przesrane. Mamy przesrane. Powtarzam, kadecie 1, 2, 2 mamy przesrane. Tak zwane. Jesteśmy w wielkim, wielkiej dupie. O nie. Ktoś do mnie nawala. Chyba zginął. Nasz nareszcie. Zabiliśmy go. Tam macie, ktoś do mnie strzela. Aha, to on. Czas dać komuś wpiernicz. Taki jaki mój stary, taki jaki jego stary po browarze. Niu. O, o. Jeszcze tu są dwa po browarku. O, i zginął. Nie, nie. To niemożliwe. To niemożliwe, że to taki tłum. Nią. A w następnym... O, siema. Siema, Mordini! Morda. Wracaj. Nie no dobra, pa widzowie. Teraz będzie trochę dłuższy odcineczek, aż 8 minut. Będziemy się eksplorowali w dłuższy świat. Bo wiecie, musimy wyruszyć na wyprawę mojego życia. Znaczy naszego życia. Na naszym świecie musimy wyruszyć. Niu, niu. Tam w głąb. O, dobra. Wow. Dobra, mam jedno HP. Jest. Jedno serce. O nie. O nie. Dobra, muszę to zrobić. To nie jest oszustwo. Czas. Dzień. To nie oszustwo, widzowie. To nie jest oszustwo, więc sobie wiecie, widzowie. O! A! O gównie. O gównie. Chodzimy i odsuwamy się pół metra. O nie. I go zabijamy. No i git. No i możemy iść dalej, nie? Co to? Nie myślałem, że to są te blogi od ametystu, ale jednak nie. Muszę coś zjeść. Przepraszam. Musiałem to zrobić. Musiałem. Jedzonko mi się wykończyło, widzowie, i musiałem coś zeżreć. Znaczy zjeść. Potoczny mi się mówi zeżreć. <laughs> Każdy chyba tak mówi. Kiedyś. Chyba każdy tak mówił kiedyś, jak mu się nie chciało mówić zjeść, to mówił zeżrę. Dosłownie każdy tak, widzowie, mówił. No dosłownie tam każdy mówił, wiecie o czym.
Czy tu jest jakiś pyniu?
Dobra, widzowie, miałem małą przerwę, bo wiecie, jestem w domu i każdy mi tam przeszkadza. I wchodzi. Więc wiecie, widzowie, o co mi chodziło. Więc lecimy sobie dalej, nie? Dobra, mamy go. Nie, ciebie nie. Ciebie nie kończymy. Kurczaczka skończymy dzisiaj. Dobra, to będzie 10-minutowy filmik. Taki dłuższy. Bo dla widzów. Dobra. Musimy zrobić wielką podróż. O, Wilk zabił owcę. To jeszcze fajniej dla nas, dla naszego kanału. Chcemy się bardzo rozwinąć na naszym kanale, więc jeśli chcecie nam pomóc w tym, to wbijajcie szybko na nowy filmik Minecrafta i zostawiajcie tam suba. Więc to będzie strzał w dziesiątkę właśnie Minecraft. Wcześniej też będę nagrywał Wilusia rano, więc jeśli chcecie też go zobaczyć na kanale, to oczywiście sobie dzisiaj posta albo jutro. Ciągle ma być na kanale, bo jeśli nie będziecie chcieli go, będzie przesłanie, że jednak nie, to oczywiście wraca Minecraft do serii. 2, to jest to, o czym myślę. Następny cave. No widzowie, następny cave. 100 kratek. W zeszłym odcinku mieliśmy tam dotrzeć, ale dzisiaj były problemy. Tak samo w tamtym odcinku w tym odcinku z mobami, to też były tutaj duże problemy. Więc jak wiecie, tutaj dużo problemów. Wow. Wow, czy tu jest na dole woda? Aha. No niestety wody nie było. Ale widzowie, będziemy podróżować od nowa. Niestety czasami też się je traci. Dobra, to pa widzowie, do następnego odycy.